Niebywały finał. PSG odrobiło 0-2 po 85 minucie i wygrało Superpuchar po karnych. To był szok. PSG przegrywało 0-2 do 85 minuty, a jednak zgarnęło Superpuchar UEFA. 84 minuta meczu o Superpuchar Europy. Na tablicy wyników widnieje rezultat. Paris Saint-Germain 0, Tottenham Hotspur. Drudzy kibice angielskiej drużyny na stadionie już zaczynają świętować. Paryżanie, mimo gwiazd na boisku, wyglądają na złamanych, pogodzonych z losem i pogodzonych z pierwszą, bolesną porażką w nowym sezonie. Ale w futbolu, jak głosi stary frazes, dopóki piłka w grze, wszystko jest możliwe. I właśnie wtedy, w ostatnich 10 minutach tego spotkania, byliśmy świadkami jednego z najbardziej nieprawdopodobnych, szalonych i dramatycznych powrotów w najnowszej historii europejskich pucharów. To była prawdziwa furia. To był cud. Tak właśnie drużyna Luisa Enrique odebrała puchar Tottenhamowi, który był już jedną ręką na trofeum. Zacznijmy od początku, bo przez niemal 85 minut tego finału wszystko wskazywało na to, że to będzie wieczór Tottenhamu. Drużyna z Londynu, zwycięzca Ligi Europy, przystąpiła do tego starcia bez żadnych kompleksów i była zespołem, jak piszą media, zaskakująco lepszym. PSG, zwycięzca Ligi Mistrzów, mogło i utrzymywało się dłużej przy piłce, ale to po stronie Kogutów były konkrety, groźne akcje i, co najważniejsze, gole. Pierwsze, poważne ostrzeżenie wysłali już w 23 minucie. Aktywny od początku Richarlison popisał się świetnym odbiorem w środku pola, a następnie oddał kąśliwy, mocny strzał z dystansu. Piłka po rykoszecie zmierzała w kierunku bramki, ale fantastyczną interwencją popisał się bramkarz PSG, Lucas Chevalier. W 39 minucie wydawało się, że Paryżanie znów będą mieli szczęście, bo po kolejnej akcji Anglików potężną bombą w poprzeczkę trafił Palhinha. Ale to nie był koniec. Do odbitej piłki najszybciej dopadł obrońca Micky van de Ven i z najbliższej odległości wepchnął ją do siatki. 1-0 dla Tottenhamu. Zasłużone prowadzenie stało się faktem. Kto myślał, że przerwa ostudzi zapał Spurs, ten był w ogromnym błędzie. Zaledwie 3 minuty po wznowieniu gry, w 48 minucie, byliśmy świadkami powtórki z rozrywki. Tottenham znów zaskoczył rywali po stałym fragmencie gry. Pedro Porro posłał precyzyjne, bezpośrednie dośrodkowanie z rzutu wolnego, a w polu karnym kompletnie niekryty Cristian Romero potężnym strzałem głową w środek bramki pokonał bezradnego Chevaliera. 2-0. W tym momencie wydawało się, że jest już po meczu. W dalszej części spotkania Spurs mądrze cofnęli się, koncentrując na obronie niezwykle korzystnego wyniku. Paryżanie bili głową w mur.
W 68 minucie do siatki trafił co prawda Bradley Barcola, ale jego gol słusznie nie został uznany z powodu oczywistego spalonego. Chwilę później podopieczni Luisa Enrique oddali serię strzałów, ale żaden z nich nie był w stanie realnie zagrozić bramce strzeżonej przez Guglielmo Vicario. Czas uciekał, a nadzieja w sercach paryskich fanów powoli umierała. I wtedy nadeszła 85. minuta. Minuta, która zmieniła wszystko. Właśnie wtedy PSG przystąpiło do szaleńczego, ostatniego ataku. Koreańczyk Lee Kang In, który pojawił się na boisku z ławki, popisał się absolutnie przepięknym, technicznym uderzeniem z dystansu. Piłka, niczym pocisk, wpadła do siatki tuż przy słupku. 2-1. Gol kontaktowy, który był jak iskra rzucona na beczkę prochu. Tottenham znalazł się pod gigantyczną presją, a PSG poczuło krew. Sędzia doliczył kilka minut, a w ostatniej z nich, w 94 minucie, rozegrał się ostatni akt tego dramatu. Ousmane Dembele popisał się genialnym, precyzyjnym dośrodkowaniem, a w polu karnym najwyżej wyskoczył Goncalo Ramos i pewnym strzałem głową doprowadził do wyrównania. 2-2. Nieprawdopodobne. Czekały nas rzuty karne. Seria jedenastek była idealnym zwieńczeniem tego szalonego wieczoru. Zaczęło się fatalnie dla PSG, już w pierwszej kolejce pomylił się Vitinha. Ale potem do głosu doszli bohaterowie i antybohaterowie. Po stronie Tottenhamu najpierw trafił Bentancur, ale potem strzał Mikiego van de Vena, strzelca pierwszego gola, fantastycznie obronił Chevalier. W decydującej, piątej kolejce, przy stanie 3-3, do piłki podszedł Mathys Tel i kopnął obok bramki. To otworzyło szansę przed PSG. Ostatniego, decydującego karnego na gola zamienił Nuno Mendes i po jego trafieniu to Paryżanie mogli utonąć w objęciach, triumfując w serii rzutów karnych 4-3. Futbol po raz kolejny napisał scenariusz, którego nie wymyśliłby nikt. PSG rozpoczyna nowy sezon od zdobycia Superpucharu Europy, ale co ważniejsze, od wysłania sygnału całemu światu, tej drużyny, tego charakteru, nigdy, przenigdy nie można skreślać przed ostatnim gwizdkiem arbitra. Szokujące słowa trenera PSG. Enrique wprost, nie zasłużyliśmy na zwycięstwo. Przez 80 minut nie zasługiwaliśmy na zwycięstwo. To Tottenham na nie zasłużył. Te słowa nie padły z ust przegranego, sfrustrowanego trenera, który szuka pocieszenia po porażce. Wypowiedział je Luis Enrique, szkoleniowiec Paris Saint-Germain, w momencie, gdy jego drużyna, skąpana w blasku fleszy i konfetti, wznosiła w górę Superpuchar Europy. W chwili absolutnego triumfu, po jednym z najbardziej nieprawdopodobnych powrotów w historii, hiszpański trener dokonał brutalnie szczerej, szokującej i niezwykle inteligentnej analizy gry swojego zespołu. Dlaczego zwycięski trener tak surowo ocenił świeżo upieczonych zdobywców trofeum?
I co tak naprawdę chciał przekazać swoim piłkarzom, kibicom i całemu piłkarskiemu światu? Zanim przeanalizujemy te niezwykłe słowa, przypomnijmy sobie ten szalony wieczór. PSG przez niemal cały mecz grało bardzo słabo. Przegrywało z doskonale dysponowanym Tottenhamem 0-2 i nic nie wskazywało na to, że jest w stanie odwrócić losy tego finału. A jednak w ostatnich, heroicznych 10 minutach, po golach 85 i 94 minucie, zdołali doprowadzić do remisu, a następnie, w serii rzutów karnych, przechylić szalę zwycięstwa na swoją stronę. To był cud, to był pokaz charakteru. Większość trenerów po takim zwycięstwie mówiłaby o dna zwycięzców, o niezwykłej mentalności i o w pełni zasłużonym triumfie. Ale nie Luis Enrique. Hiszpan, znany ze swojej bezkompromisowej szczerości, wybrał zupełnie inną drogę. Zamiast budować iluzję, postanowił zaserwować swoim zawodnikom potężną dawkę rzeczywistości. Przez 80 minut nie zasługiwaliśmy na zwycięstwo. To Tottenham na nie zasłużył. Jest w formie, przygotowywał się przez 6 tygodni i rozegrał świetny mecz, mówił, w geście ogromnej klasy, oddając szacunek pokonanemu rywalowi. A potem, bezlitośnie, przeszedł do oceny własnej drużyny. My trenowaliśmy tylko przez 6 dni. W tym jednym, krótkim zdaniu, zawarł całą prawdę o tym spotkaniu. PSG, z wieloma zawodnikami wracającymi dopiero z wakacji, było po prostu nieprzygotowane do gry na tak wysokiej intensywności. I Enrique nie zamierzał tego ukrywać. Następnie padły słowa, które są kwintesencją jego myślenia o futbolu. Czasami jednak piłka nożna jest niesprawiedliwa. W ostatnich 10 minutach, gdy strzeliliśmy 2 gole, mieliśmy dużo szczęścia. Wierzyliśmy do samego końca, dodał. To jest mistrzowska lekcja psychologii. Z jednej strony, przyznaję, że zwycięstwo było w dużej mierze dziełem przypadku, mieliśmy dużo szczęścia. Z drugiej, chwali zespół za jedyną rzecz, która w tym meczu funkcjonowała idealnie, za wiarę. To sygnał wysłany do drużyny, charakter i wiara to fundament, ale nie możecie liczyć na to, że szczęście będzie z wami zawsze. Musicie być lepsi. Musicie ciężej pracować. Idealnym przykładem filozofii Enrique jest jego ocena debiutującego w bramce PSG Lucasa Chevaliera. Młody Francuz popełnił wyraźny błąd przy drugim golu dla Tottenhamu. Mógł się załamać, mógł spalić się w tak wielkim meczu. Ale co zrobił? W kluczowym momencie, w konkursie rzutów karnych, obronił strzał Mikiego van de Vena, stając się jednym z bohaterów wieczoru. I właśnie to, a nie błąd, było dla Enrique najważniejsze. To pokazuje, że ma wielką osobowość, która jest ważna, jeśli chce się grać w PSG. Presja jest tutaj ogromna. Bardzo cieszę się z jego występu. Pokazał charakter, podsumował trener. To jest rdzeń doktryny Enrique.
Dla niego reakcja zawodnika na popełniony błąd jest ważniejsza niż sam błąd. Zdolność do podniesienia się po porażce, do wzięcia na siebie odpowiedzialności w kluczowym momencie to cechy, które definiują gracza z mentalnością mistrza. Chevalier zdał ten test śpiewająco. Wypowiedź Luisa Enrique to nie jest fałszywa skromność. To głos lidera, który w momencie największego triumfu myśli już o przyszłości. Wie, że jego drużyna musi być o wiele lepsza, jeśli chce realizować swoje cele w Lidze Mistrzów i obronić tytuł w Lig Pierwszego. I nie boi się powiedzieć tego głośno, nawet jeśli psuje to nieco atmosferę świętowania. W jednym, krótkim wywiadzie Hiszpan pokazał, dlaczego jest jednym z najlepszych trenerów na świecie. Nie buduje zespołu na iluzji i samozadowoleniu, ale na brutalnej prawdzie i ciężkiej pracy. A prawda jest taka, że PSG w cudowny sposób zdobyło Superpuchar Europy. Ale prawdziwy test dla tej drużyny, w niedzielnym, inauguracyjnym meczu ligowym z FC Nantes, dopiero nadchodzi. I po takich słowach trenera możemy być pewni, że nikt w Paryżu nie spocznie na laurach. Czy Enrique ma rację, mówiąc, że PSG nie zasłużyło na puchar? Dajcie znać w komentarzach.